Udało się wydobyć fragmenty łodzi podwodnej Titan, która należy do firmy OceanGate. Łódź wyruszyła w niedzielę z pięcioma osobami na pokładzie, by odwiedzić wrak Titanica, który znajduje się na głębokości trzech tysięcy ośmiuset metrów i niemal sześciuset kilometrów od wybrzeża Kanady. Poszukiwanie łodzi podwodnej Titan rozpoczęło się osiemnastego czerwca, kiedy to amerykańska Straż Przybrzeżna otrzymała zgłoszenie od statku badawczego Polar Prince, który to stracił kontakt z Titanem. Na pokładzie łodzi podwodnej znajdowało się pięć osób. Brytyjski miliarder Hamish Harding, francuski nurek i ekspert w kwestii katastrofy Titanica Paul-Henri Nargeolet, pilotujący łódź oraz założyciel firmy OceanGate, Stockton Rush, Shahzada Dawood i jego dziewiętnastoletni syn Suleman Dawood. Na chwilę obecną wyłowiono już kilka fragmentów łodzi podwodnej. Brytyjski Guardian opisuje, że na brzeg sprowadzono duże kawałki metalu przypominające części białego kadłuba Tytana, do tego płozy przeznaczone do lądowania na dnie morskim, a także poskręcane kable i inne elementy prawdopodobnie związane z mechaniką okrętu podwodnego. Amerykańska Straż Przybrzeżna przekazała też, że wewnątrz wraku znaleziono domniemane ludzkie szczątki. Wydobyte dowody pomogą śledczym w wyjaśnieniu przyczyny tej tragedii. Nadal pozostaje wiele do zrobienia, aby zrozumieć czynniki, które doprowadziły do katastrofy i zapewnić, że podobny wypadek nie wydarzy się ponownie, powiedział Jason Neubauer, przewodniczący Marine Board of Investigation. Wydaje mi się, że kluczowe znaczenie w wyjaśnieniu sytuacji odgrywałyby nagrania z kamer Tytana, natomiast na chwilę obecną nikt nie potwierdził, czy w wydobytych fragmentach znajdują się również kamery. Jeśli podobał Ci się materiał, zostaw łapkę pod filmem i zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco z informacjami na temat Tytana.